Próba zamachu na prezydenta Białorusi. Łukaszenko ujawnia kulisy. Alaksandr Łukaszenka, na zamach na mnie przeznaczono 10 milionów dolarów. Według Aleksandra Łukaszenki organizatorzy zamachu na niego i jego rodzinę mieli przeznaczyć na ten cel 10 milionów dolarów. Dodał, że do napadu miało dojść w jego podmiejskiej rezydencji, podała oficjalna agencja Bełta. Łukaszenka twierdzi, że organizatorzy zamachu mieli rozpatrywać kilka scenariuszy, w tym zamach podczas parady 9 maja i napad na prezydencką kolumnę oraz napad uzbrojonych osób na jego podmiejską rezydencję. Według niego na ten cel przeznaczono 10 milionów dolarów, a 1 milionów dolarów na opłacenie snajpera. Dodał też, że organizatorzy przewrotu na Białorusi planowali zablokować Mińsk wraz z siłami OMON-u, milicji, MSW i KGB, przy pomocy armii. Mieli też planować wyłączenie prądu w stolicy. Wśród spiskowców miał być według niego pracownik służb specjalnych, białoruski agent. To był nasz agent. Zuch. Dziękuję mu, bardzo nam pomógł, nie bał się, powiedział w sobotę dziennikarzom Łukaszenka. Tydzień temu Łukaszenka przekazał, że wykryto plany zamachu na niego i jego dzieci, za którymi miały stać amerykańskie służby specjalne i białoruscy opozycjoniści. Z kolei rosyjskie służby poinformowały o zatrzymaniu spiskowców, którzy zamierzali wyeliminować Łukaszenkę. Wykryliśmy działania, ewidentnie, zagranicznych służb specjalnych, najwyraźniej CIA, FBI, nie wiem, kto z Amerykanów nad tym pracował. Wykryliśmy, że chcieli pojawić się w Mińsku i zorganizować zamach na prezydenta i jego dzieci, mówił wtedy Łukaszenka. Według niego w organizację zamachu mieli być zaangażowani opozycyjny politolog Alaksandr Fiaduta i lider opozycyjnego ugrupowania Białoruski Front Ludowy Ryhor Kastusiou, a także amerykański prawnik białoruskiego pochodzenia Juraś Ziankowicz ma podwójne obywatelstwo. Łukaszenka oświadczył, że w zatrzymaniu mężczyzn pomogły rosyjskie służby. Federalna Służba Bezpieczeństwa FSB Rosji w tym samym czasie wydała komunikat, w którym twierdzi, że zatrzymała Ziankowicza i Fiadutę, którzy planowali zamach na Łukaszenkę i przewrót wojskowy na Białorusi. FSB poinformowała o przeprowadzonej wspólnie z Komitetem Bezpieczeństwa Białorusi operacji specjalnej, w ramach której wykryto, że Ziankowicz i Fiaduta planowali przewrót wojskowy według scenariusza kolorowych rewolucji z zaangażowaniem miejscowych białoruskich, PAP i ukraińskich nacjonalistów. Planowali oni, PAP, również fizyczną eliminację Aleksandra Łukaszenki, podaje komunikat FSB, cytowany przez agencję TASS. Według tego komunikatu Ziankowicz przybył do Moskwy po konsultacjach w USA i w Polsce w celu spotkania z przedstawicielami sił zbrojnych Białorusi, by przekonać ich do udziału w przewrocie.
Spiskowcy zostali zatrzymani przez rosyjskie służby bezpieczeństwa i przekazani partnerom białoruskim, podano. FSB twierdzi, że zamach miał być przeprowadzony 9 maja, gdy obchodzony jest Dzień Zwycięstwa ZSRR w II wojnie światowej. Tydzień temu Łukaszenka zapowiedział, że zamierza wkrótce, najprawdopodobniej w postaci dekretu, podjąć jedną z najbardziej pryncypialnych decyzji w ciągu ćwierćwiecza prezydentury. W sobotę Łukaszenka powiedział, że podpisze dekret dotyczący przekazania uprawnień prezydenckich Radzie Bezpieczeństwa w sytuacji nadzwyczajnej, kiedy w kraju nie będzie głowy państwa.